I witamy Was serdecznie. Pani Kasia Tarnawa-Gwóźdź opisze nam dzisiaj referendum, które by chciała wykonać. Także Kasiu, proszę Cię o wyjaśnienie naszym widzom, o co tutaj chodzi z Twoim referendum.
Witajcie, kochani. Nie moim, tylko naszym. To jest wspólne dzieło Artura Lalaka, Marka Skowrońskiego i moje, ale referendum, kochani, jest tak naprawdę nas wszystkich, ponieważ ma <clears throat> zatrzymać to, z czym mamy do czynienia aktualnie. Referendum, cóż, na pewno niektórzy z Was słyszeli, dotyczy dwóch pytań. Pierwsze jest to odebranie, czy chcesz, aby odebrano politykom immunitety, wszystkim urzędnikom, bez względu na szczebel, na którym się znajdują, a więc od urzędnika takiego sanepidu po dyrektora Urzędu Centralnego, odebranie im wszystkim możliwości działania absolutnie bezkarnie, wbrew temu, czego, co mówią przepisy, wbrew temu, co mówią Polacy i działanie w bliżej nieokreślony, irracjonalny, często z naszego punktu widzenia i niezgodny z polskim interesem stanu sposób. Na pewno wielu z Was słyszało o raporcie N I K, N I K, który jest bardzo druzgocący dla naprawdę tych działań, które do tej pory zostały podjęte przez rząd. Wyparowało dziewięć miliardów złotych. Lekarze kontraktowi w trakcie kowida zarabiali po dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie na rękę. I mieliśmy do czynienia z wieloma sytuacjami, które zostały bardzo negatywnie ocenione przez N I K jako absolutnie irracjonalne, powodujące straszne pogorszenie finansowe naszego kraju. No a z czym mieliśmy do czynienia, jak to dotykało bezpośrednio nas wszystkich, no to ja tego przecież nie, mówić nie muszę. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie dotyczy odebrania, w ogóle zlikwidowania instytucji samochodów służbowych dla urzędników państwowych, dla polityków. Jest ich stanowczo za dużo w Polsce, mamy ich bodajże według najnowszych danych około trzy i pół, prawie cztery tysiące. Natomiast na przykład w takiej Wielkiej Brytanii tych samochodów służbowych jest jedenaście i wystarcza. U nas niestety nie. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku musi być wymieniona flota w połowie na samochody elektryczne, co pochłonie kolejne siedemset milionów naszych pieniędzy, złotych, tak? I już nie mówiąc oczywiście o kosztach eksploatacji, o pensjach dla kierowców, serwisowaniu. Wydaje się, że politycy zarabiają wystarczająco dużo i nie trzeba ich dodatkowo uposażać w tego typu możliwość. No tutaj bardzo dobrym przykładem jest aktualna pani minister zdrowia, która na swój samochód służbowy pobrała ponad sto tysięcy złotych, mimo to, że nigdy takiego samochodu służbowego nie posiadała. Dlatego właśnie te dwa pytania. Chodzi o to, żeby mówiąc kolokwialnie, zabrać politykom i urzędnikom wszystkie zabawki i żeby do Sejmu i na centralne urzędy dostawały się osoby, które faktycznie chcą zrobić coś dobrego dla nas i dla naszego kraju, którym nie zależy na tym, żeby finansowo ustawić swoją rodzinę, swoich kolegów, tylko zależy im na tym, żeby posprzątać ten bałagan, tą ruinę, którą zrobiono z naszego kraju i zależy im na tym, aby naprawdę i nam, i naszemu krajowi, w naszym kraju, żeby działo się dobrze. I to jest y, najważniejsze i dlatego ja Was serdecznie zachęcam, żebyście się przyłączyli do nas. Rozpoczęliśmy naszą akcję dwudziestego pierwszego sierpnia i potrzebujemy bardzo Waszej aktywności. Ja bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zdecydowali się włączyć w tą akcję. Dziękuję bardzo za prawie siedem tysięcy głosów, które już do mnie trafiły. Natomiast to jest dopiero kropla w morzu potrzeb, ponieważ potrzebujemy pięćset tysięcy podpisów. Jeżeli chcielibyście się dołączyć, do czego Was bardzo zachęcam, bo jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji już teraz i nie będzie łatwiej, tylko będzie coraz trudniej. Wracają znowu pewne zasady gry zarządzających, które, z którymi mieliśmy do czynienia przez ostatnie dwa lata. Nie będę dzisiaj o tym szczegółowo opowiadała, bo na pewno, na pewno jeżeli macie dostęp do tych live'ów, które robiłam ostatnio, do tych spotkań, w których brałam udział, na pewno tam możecie się z tym zapoznać. I zachęcam Was do tego, ponieważ bardzo nam dużo nowych, bardzo brzydkich niespodzianek szykują. I to jest tak ważne dlatego, żebyśmy się teraz wszyscy zorganizowali, żebyśmy się naprawdę wzięli i zrobili to referendum, żebyśmy doprowadzili do tego. Potrzebujemy pięćset tysięcy podpisów. Jeżeli chcecie poczytać dokładnie, na czym polega, na, na, jaki jest, jaka jest podstawa tych dwóch pytań i jakie uzasadnienie jest naszego wniosku o referendum, to zachęcam Was, żebyście się zapoznali z nim na mojej stronie kasia tarnawa kropka p l. Tam znajdziecie w aktualnościach referendum, zostanie podpięty link do mojej strony, tak?
Już jest w opisie w zasadzie.
Super. I tam również znajdziecie gotową listę do zbierania podpisów i tutaj jest bardzo ważne, aby drukować te listy do podpisów w taki sposób, aby z jednej strony chociaż były te pytania referendalne, żeby nikt nam nie zarzucił, że, no, że tutaj nie wiadomo na co te głosy zostały zebrane, tak? Więc na jednej kartce, co najmniej na jednej stronie muszą się znajdować te pytania, to jest bardzo ważne. Jeszcze dzisiaj, około godziny osiemnastej dziewiętnastej zostanie uruchomiona specjalna, dedykowana strona do referendum i od tamtej pory będziecie mogli tam znaleźć wszystkie informacje. Tam również będą się mogły zgłaszać osoby, które chciałyby wziąć udział w zbieraniu podpisów, bo tutaj staraliśmy się stworzyć taką strukturę, grupę, która usprawni to zbieranie podpisów.
I tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje i tam również będzie znajdował się ten wniosek referendalny wraz z uzasadnieniem, a także właśnie ta lista do, do zbierania podpisów. I to wszystko będzie dostępne na stronie stop immunitet kropka p l. Więc zachęcam Was serdecznie, jeżeli możecie, albo najpierw skorzystajcie z mojej strony, a od wieczora będziecie mogli skorzystać z tamtej strony, ona będzie funkcjonowała i od tamtej pory wszystko tam będzie, wszystko się odbywało i tam będziecie mieli szybki dostęp do wszystkich informacji. Nie wiem, czy o czymś zapomniałam jeszcze, czy wszystko powiedzieliśmy?
Czy nie, no chyba to jest najważniejsze, no opisane są obydwa te pytania. Ważne jest też teraz jeszcze, bo mm, posłowie ogólnie podłapują ten temat y, wasz i zachęcamy Was, żeby właśnie się przejść do wszystkich tych, którzy chcieliby sobie w zasadzie odebrać nawet ten immunitet, żeby się podpisali na tej liście.
Tak, kochani, właśnie pojawiła się taka akcja, że PiS podobno łącznie z panem Kukizem popierają odbieranie politykom immunitetów, odbieranie urzędnikom bezkarności, dlatego ja Was zachęcam serdecznie, żebyście kierowali się z tymi listami do biur poselskich, biur panów senatorów PiSu i nie tylko, bo również była taka akcja w dwa tysiące czwartym roku Platformy Obywatelskiej, więc ja rozumiem, że wszyscy ci politycy chętnie podpiszą się pod naszym wnioskiem referendalnym. Bardzo Was proszę, żebyście się tam pofatygowali i z panami posłami na ten temat porozmawiali. Tutaj jeszcze ktoś pisze, że tylko Polska jest jedna, jest jedyną nadzieją. Jeżeli tak jest, to ja bardzo proszę, żeby osoby, które są zwolennikami Polska jest jedna, również poprosiły pana prezydenta Piecha i wszystkie osoby, które są związane z P J J-em, żeby się przyłączyły do naszej inicjatywy, bo ja rozumiem, że wszyscy ci, którzy idą czy kierują się do, do, do Sejmu, chcą wziąć udział w wyborach, kandydują, to nie boją się pozbawienia ich immunitetu, czy raczej zrzeczenia się w ogóle go, jeżeli mieliby piastować jakiekolwiek funkcje, bo rozumiem, że idą tam po to, żeby naprawiać nasz kraj, żeby posprzątać ten straszny bałagan, który się tam narobił i którzy również nie boją się odebrania im immunitetów, bo idą tam po to, żeby pracować dla Polski i dla Polaków.
No, dokładnie. Przede wszystkim właśnie, żeby się przejść po urzędach, pozbierać właśnie od tych urzędników, zobaczmy, jacy oni są naprawdę, czy oni się nie boją swoich czynów, tego co robią. No bo w sumie to by było bardzo istotne, żebyśmy mieli na tych listach właśnie podpisy tych wszystkich urzędników, tak na dobrą sprawę. Wydaje mi się, że chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten, no, no jeszcze myślałem o tym, żebyśmy poruszyli po prostu temat Niestety, ale jeżeli mamy mieć to referendum, to te podpisy muszą być z numerem PESEL, wszystko co tam musi być. Jakbyś mogła jeszcze opisać tylko, jak to ma być wypełnione, nie wiem, a nie masz jakiejś tej listy.
Mam, tylko nie możemy jej pokazać, ponieważ musimy chronić dane osobowe.
Nie możemy, bo są, są dane. Tak, tak, tak.
Kochani, jeżeli chodzi o kwestię tego, jak muszą wyglądać podpisy. Ta lista, czyli ta taka tabelka do zbierania podpisów, którą Wam udostępniłam, jest zgodna i jest po prostu przekopiowaniem takiego zarządzenia Komisji Wyborczej, jak taka tabelka powinna wyglądać i musimy się tego trzymać. Dlaczego? Ponieważ tam musimy wskazać swoje imię i nazwisko, adres zamieszkania, swój PESEL i oddać własnoręczny podpis. Niestety ten PESEL jest konieczny z tej prostej przyczyny, że Komisja Wyborcza, która jest organem, który będzie weryfikował, czy faktycznie udało nam się osiągnąć ten próg pół miliona podpisów, tylko i wyłącznie dzięki Waszemu numerowi PESEL jest w stanie stwierdzić, czy jesteście osobami uprawnionymi do głosowania, którzy mogą poprzeć tego typu wniosek referendalny. Dlatego nie jesteśmy w stanie tego inaczej zrobić i dlatego tak ważne jest, żebyście zrozumieli to, że ten PESEL jest nam potrzebny właśnie po to, żeby oddając te listy Komisji Wyborczej, ona nie stwierdziła, że te głosy są nieważne. Dlatego ja no, na każdym kroku oczywiście staram się to mówić i staram się to tłumaczyć, no bo nie jesteśmy w stanie po prostu tego inaczej zrobić. Jeżeli ja dostaję listy bez wypełnionego adresu zamieszkania albo bez wypełnionego PESEL-u, to ja od razu te głosy dyskwalifikuję i nie podliczam ich do ilości faktycznie ważnie oddanych głosów.